Dzień dobry, witam, witam serdecznie. Omówimy sobie pokrótce dzisiaj, na czym polega zjawisko rozszerzalności liniowej i co dobrze by było wiedzieć w tym temacie. Zacznijmy sobie od tego, co to jest w ogóle rozszerzalność liniowa, jak ją liczymy. Rozszerzalność liniowa mówi nam, jak pod wpływem temperatury i w jakim czasie zmienia się, wydłuża się dany przedmiot, najczęściej metalowy. Tam w tym mieliśmy podane przykłady ołowiu, stali, aluminium i tak dalej. Najważniejsze, co jest nam potrzebne wiedzieć, to jest ten współczynnik alfa. Ten współczynnik alfa mówi nam, jak bardzo wydłuży się nam dany przedmiot. Czyli mówiąc inaczej, pod wpływem tej samej temperatury w tym samym czasie przedmiot wykonany na przykład ze stali wydłuży się mniej niż przedmiot wykonany na przykład z glinu. No i każda substancja ma swój specyficzny współczynnik alfa. No więc ten wzór jest bardzo prosty. Zmiana długości zależna od współczynnika alfa, od długości początkowej przedmiotu i od tego, ile czasu, i od zmiany temperatury. Wiadomo, że w zależności od temperatury będziemy mniej lub bardziej się rozszerzać. Dalej możemy to przenieść na rozszerzalność liniowa, czyli jest, no, wyobrażamy sobie pręt, który się nam rozszerza w jednym kierunku, w jednej płaszczyźnie, w jednym wymiarze, jakby powiedzmy, tylko na długość. Możemy to przenieść na rozszerzalność powierzchniową i objętościową, czyli na dwa wymiary i na trzy wymiary. No i jest taka ciekawa zależność, że te współczynniki rozszerzalności powierzchniowej i objętościowej są wprost proporcjonalne do tego współczynnika alfa. Czyli mówiąc inaczej, współczynnik rozszerzalności powierzchniowej oznaczony jako lambda jest dwa razy większy niż współczynnik alfa do rozszerzalności liniowej, a współczynnik rozszerzalności objętościowej jest trzy razy większy. Oznaczamy go jako beta. No i do tego możemy sobie też powiedzieć, jak zmienia się gęstość w zależności od tej zmiany objętości, czyli współczynnika beta. Tutaj mamy na to wzór, no nie sądzę, że go trzeba dokładnie pamiętać, ale zauważamy, że im większa jest objętość, tym mniejsza jest gęstość. No to jest podstawowy wzór fizyczny, który nam mówi, że objętość oznaczona jako rho no zależy nam od, przepraszam, gęstość oznaczona jako rho zależy nam od objętości, od masy i objętości, nie? Czyli jeżeli będziemy mieli większą objętość, to będziemy mieli mniejszą gęstość, więc to jest do zapamiętania. Jeżeli jakieś ciało się nam rozszerza, zwiększa swoją objętość, to spada nam gęstość.
Dobra, przejdźmy sobie dalej. Tutaj mamy schemat tego naszego naczynia, tego naszego urządzenia służącego do pomiaru rozszerzalności cieplnej. Nazywamy je dylatometrem. No i to urządzenie działa dość prosto. Dość prosto przeprowadzamy to doświadczenie. Mierzymy, jak długi był pręt przed nagrzewaniem. Potem działamy na niego parą wodną, żeby zwiększyć jego temperaturę i czujnik mierzy nam z dokładności mikrometrycznej, czyli bardzo dokładny. Możemy sobie nawet powiedzieć, jakie mamy dokładności w tym ćwiczeniu. Tylko to znajdę. No, niepewność zmiany długości to jest 0,05 mm, a niepewność temperatury jest pół stopnia, więc to jest bardzo, bardzo dokładne. O Jezu, to jakoś się źle wkleiło. Dobra, po prostu napiszmy 0,05 mm. Z taką dokładnością ten czujnik elektronowy mikrometryczny jest nam w stanie to zmierzyć. No więc urządzenie proste jak budowa cepa. Bierzemy pręt przed podgrzaniem, podgrzewamy parą i mierzymy, o ile się wydłużył. No i dzięki temu jesteśmy w stanie wyznaczyć na przykład ten współczynnik alfa, albo sprawdzić, jaki to był materiał, jeśli już znamy współczynniki alfa i chcemy zbadać, jaki to jest materiał. Mieliśmy też trochę teorii, którą sobie teraz omówimy. Bimetaliczne termostaty i termometry. Bimetaliczne to znaczy, że są złożone z dwóch metali o różnych współczynnikach alfa. One będą się rozszerzać w różny sposób, temu będą się wyginać. No i takie czujniki się stosuje. Dwie blaszki charakteryzujące się różnymi współczynnikami rozszerzalności liniowej. Można sprawdzić, jak one reagują na temperatury. Wykorzystuje się w termostatach, które mamy w domu, w termometrach, które sprawdzałem, jak zmienia się nam temperatura, mierząc jak bardzo wygnie się taki bimetal. Bimetal, dwa metale. No i na początku mieliśmy powiedziane o teorii, skąd się to wszystko bierze. Ruch harmoniczny versus nieharmoniczny. Ruch harmoniczny pozwala nam bardzo dobrze opisać pewne właściwości metali. Już to zacytuję. Tak, model oscylatora harmonicznego tłumaczy szereg właściwości, takie jak istnienie niezerowego ciepła właściwego, nie tłumaczy jednak zjawiska rozszerzalności. O co chodzi? Ruch harmoniczny, czyli zakładamy, że cząstki drgają harmonicznie. Rusz po prostu cząstki pod wpływem energii, czyli temperatury, przesuwają nam się tak samo w takim samym okresie we wszystkich kierunkach.
I to nam nie wyjaśnia, uwaga, ruch harmoniczny nam nie wyjaśnia rozszerzalności liniowej. Do tego potrzebujemy modelu nieharmonicznego. I to, dlaczego ta rozszerzalność liniowa istnieje, jest wytłumaczone za pomocą sił międzycząsteczkowych. Siły międzycząsteczkowe, cząsteczki obok siebie, tak jak tutaj, działają między sobą, przesuwają się i stąd mamy rozszerzalność cieplną, tak? Czyli no tutaj do zapamiętania jest to, że cząsteczki drgają pod wpływem energii, która jest dostarczana przez temperaturę. Cząsteczki się przesuwają i powodują rozszerzanie. Z powodu sił międzycząsteczkowych mamy rozszerzalność cieplną. Na początku jeszcze powiedzmy sobie, czym się różni budowa krystaliczna od amorficznej. Budowa krystaliczna to jest taka, w której atomy są uszeregowane krystalicznie, tworzą takie sieci. Tak jak mamy tutaj na obrazku, tworzą sieci, są uporządkowane. No i my taki model sieci krystalicznej przyjmujemy, żeby badać tą rozszerzalność, czyli model, w którym cząsteczki są uporządkowane, bo budowa amorficzna to jest taka, w której nie są uporządkowane w sieć żadną krystaliczną, więc nie jesteśmy w stanie dobrze zbadać, jak się takie ciało rozszerza, no ale metale przyjmują tą sieć krystaliczną, czyli tutaj do zapamiętania sieć krystaliczna to taka, w której atomy są uporządkowane i taki model przyjmujemy do wyjaśnienia rozszerzalności cieplnej. No i jeszcze na koniec, co to jest, czym się różnią ciała izotropowe od anizotropowych? Izotropowe rozszerzają się jednakowo we wszystkich kierunkach, tak? Czyli jak mamy taki sześcian, pod wpływem temperatury on się będzie jednakowo w każdym kierunku rozszerzał. Zaś ciała anizotropowe nie rozszerzają się jednakowo we wszystkich kierunkach, w ogóle nie działają tak samo we wszystkich kierunkach, dlatego na potrzebę tego ćwiczenia przyjmujemy, że nasze ciała zbudowane są krystalicznie i że są izotropowe, czyli że się tak samo rozszerzają we wszystkich kierunkach. No i to by było na tyle. Dziękuję bardzo.